Good morning, Vietnam! A na serio, dzień dobry w poniedziałek, czy tam jaki dzień dzisiaj wam wypada podczas oglądania tego materiału. Słuchajcie, testujemy ekspres Nespresso, kawa jest tak mocna jak polskie podatki. Czyli dobija naprawdę i pobudza, jak się tylko zobaczy, ale dobra. Pomijając fakt, że to jest bardzo dziwna maszyna i trochę przeraziła mnie na samym początku, przejdźmy do tytułowego tematu tego odcinka, a unboxing, unboxing, boże, unboxing, czyli otwarcie pudełka z paczką, Boże, nie, zawar-, Jezu. Otwarcie pudełka, w którym znajduje się podarunek od jednego z widzów. Serdecznie pozdrawiam i dziękuję. A w środku jest oto ten piękny wzmacniacz, który posiada jakąś wadę selektora wyjść, wejść, wejść prędzej. Bo już mam takie chyba dwie Yamahy i mają też podobny problem lub miały, nie pamiętam. Ale wzmacniacz bardzo fajny i jak to mówią, za darmo. To uczciwa cena. Bierzemy się zaraz do podłączenia i oszacowania usterek. Podłączymy go, sprawdzimy, co go boli i może zastąpi Technicsa w tym zacnym miejscu. Bo to zwykły tranzystorowy wzmacniacz, z tego co widać przez kratki. Więc na pewno ma dużo lepsze brzmienie od idealnie spasowanej hybrydy, która tak naprawdę też jest na tranzystorach. Ciekawe. Jeszcze nie odpisałem, bo jest komentarz, czemu ludzie nienawidzą hybryd. W sumie to Technicsów. <laughs> Ale Technics to taka, taka ikona hybrydy. Dziwne, że w ogóle w hybrydzie nie ma potencjometra głośności i zasilacza wbudowanego. To też by był hardcore. Amplituner się włączył. Usłyszeliśmy klik przekaźnika. Delikatny szum w kolumnach, czyli końcówka mocy reaguje poprawnie. Odpalamy ulepa. Ulep jest ustawiony na wyjściu wideo.
Przy niskiej głośności coś zapierdziało. I to jest w ogóle sztos opcja. Loudness na potencjometrze. Już nie raz mówiłem. O, zanika dźwięk, słuchajcie. I tak, jest problem z przełącznikiem. Jeszcze ma bass extension. Nie wiem, czy widzieliście to w ogóle. Przecież to będzie łoiło basiorem, że szok. Minus taki, że niski pobór z sieci może nam świadczy tylko o tym, że nie mamy do czynienia z dużą ilością mocy. Tuner ładnie szumi. Wszystko wychodzi na to, że problem jest z input selektorem. Kolejnym problemem, nie wiem czy to w transporcie, czy już było, uszkodzone trochę, uszkodzona nakładka potencjometra, ale z tym to jakoś uda się coś zrobić. Serio, tego basu jest tak dużo, że banie urywa. Więc tyle z unboxingu. Sprzęt niestety musi wylądować na chwilę, na regał, bo bierzemy się za W S czterysta czterdzieści, którego wam obiecałem, którego wy wybraliście. Więc miłego poniedziałku, jakbyśmy się jeszcze dzisiaj nie spotkali z W S czterysta czterdzieści. Może być zepsuty, może trzeba będzie zamówić części, ale też może być całkowicie sprawny. Jeżeli nie będzie z nim problemu, to wbijam z nim na kanał, zaprezentujemy, co to jest. Czy warto było szaleć tak? Bajo! Jeszcze jedna ciekawa sprawa. Na Technicsie można było położyć kubek z kawą i był podgrzewany. Ten wzmacniacz się praktycznie nie grzeje, więc może być zepsuty. Ewentualnie Technics naprawdę jest w klasie A, czyli tranzystory pracują na wysokim prądzie. Hmm. Jak to mówią, gówno burza w komentarzach za trzy, dwa, jeden.
It's a good show.